Mangi dla dziesięciolatków? Jasne, że chętnie coś polecę. Sailor Moon, czyli czarodziejka z Księżyca. Bohaterką mangi jest Usagi Tsukino, która poznaje mówiącą ludzkim głosem kotkę Lunę. Okazuje się, że Usagi jest jedną z wojowniczek, której przeznaczeniem jest uratowanie Ziemi. Mamy tutaj walkę dobra ze złem. Pierwszy tom mangi w nowym wydaniu ma premierę już w tym miesiącu. Wielki Strażnik Biblioteki. Na świecie wzniesiono ogromne biblioteki, aby zachować cenne księgozbiory po tym, jak świat pogrążył się w chaosie. Mały półelf, pomimo swojej ogromnej pasji do książek, ma zakaz wstępu do bibliotek. Wszyscy traktują go jak wyrzutka. Jak nie trudno zgadnąć, jego sytuacja diametralnie się odmienia. To opowieść o magu, który ma zmienić losy świata. Mamy tu przygodę, magię i dużo informacji o konserwacji książek. Póki co ukazało się 5 tomów, seria wciąż wychodzi. Mashle to genialna parodia Harry'ego Pottera. Manga opowiada o zmaganiach Masha, który nie potrafi używać magii, a trafia do szkoły, w której ma zaprezentować swoje magiczne umiejętności. Na swój rozbrajający sposób radzi sobie z tym mankamentem. Mamy dużo akcji, komedii i mocy nadprzyrodzonych. Seria cały czas się ukazuje. Pan Złol ma dziś wolne. Znowu komedia i moce nadprzyrodzone. Główny bohater jest złoczyńcą z kosmosu, jednak w weekendy nie pracuje. Odwiedza wtedy Ziemię i zachwyca się ziemskimi przyziemnościami, jak na przykład pandami w zoo czy pysznymi potrawami. To spokojna i lekka manga, ale dla dziesięciolatki może być trafionym tytułem. Na razie wyszedł jeden tom, kolejny już wkrótce. Miraculous, Biedronka i Czarny Kot. Seria bardzo dobrze znana z kreskówki. Biedronka i Czarny Kot stają w obronie Paryża. Ich przeciwnikiem jest Władca Ciem, który chce skraść ich kolczyki oraz pierścień, czyli Miracula, dzięki którym przemieniają się w superbohaterów. Miracula mają bowiem magiczną moc, którą Władca Ciem chce wykorzystać na swój użytek. Na razie wyszły 2 tomy mangi, trzeci jest w drodze. Mam nadzieję, że te propozycje Ci się spodobały i wybierzesz coś dla swojej dziesięciolatki. Natomiast jeśli potrzebujecie więcej jakichś polecajek, dawajcie znać w komentarzu, postaram się coś podpowiedzieć.